Hej, witajcie na kanale Iris Tarot, moi kochani, zapraszam Was do wysłuchania przesłania na dzień dzisiejszy, czyli na dzień 17 <clears throat> lutego 2021 roku. Wybieram, moi drodzy, kartę Tarota oraz kartę wyroczni. Zobaczymy, co chcą powiedzieć karty dla wszystkich na dzień 17 lutego 2021 roku. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Moi drodzy, <clears throat> od razu Was przepraszam, jestem po prostu trochę przeziębiona. No i tak mam inny głos. Okej, ale nie przeszkadza to, nie przeszkadza, słuchajcie, to aż tak. A więc tak, no moi drodzy, jest to dziewiątka mieczy, tak, w tym dniu, czyli energia mieczy, czyli ten dzień nie będzie należał do tych najłatwiejszych. Być może pojawią się jakieś wyrzuty sumienia, jakieś złe rzeczy. Potrzebujecie takiego odpoczynku, odizolowania od świata zewnętrznego. Potrzebujecie, moi drodzy, po prostu emocjonalnego wyciszenia. W pracy karta mówi o tym niezbyt sprzyjającym dniu, tak, na rozwój. Być może dla niektórych szykują się pewne niepowodzenia na tej płaszczyźnie finansowej, na płaszczyźnie waszej pracy, dlatego musicie, moi drodzy, odpocząć, odejść od tego pierwowzoru, tak, wyciszyć się gdzieś, po prostu wejść w jakiś kąt i przeczekać. W uczuciach karta również wskazuje na skomplikowane położenie w tych waszych uczuciach. No musicie, moi drodzy, w tym dniu nie podejmować żadnych radykalnych rzeczy, żadnych nowych perspektyw. Dzień bezsilności, dzień niemocy, dzień zmagania się z pewnymi przeciwnościami losu. Macie tu zwątpienie i tak jak mówiłam, jakieś dręczące pytania widzę tutaj, tak? Dzień wyciszenia, musicie po prostu się odizolować. Zobaczymy, co chcą powiedzieć karty wyroczni. Słuchajcie, <clears throat> kartą wyroczni, dzisiaj będzie tak szybciutko, kartą wyroczni jest dziecko, a dziecko mówi o tym, że w tym dniu będziecie się czuli jak dzieci, które nic nie potrafią, tak? Jakieś nowe początki do Was być może przyjdą, jeżeli wypoczniecie, jeżeli odizolujecie się, jeżeli odseparujecie się od pewnych spraw. Jest to bardzo ważne, wtedy ruszycie jak małe dziecko do przodu, z ciekawością będziecie się rozwijać. Natomiast w tym dniu na pewno należy nic specjalnie nowego nie wprowadzać do Waszego życia, bo i tak nie dacie rady. Dziecko razem z dziewiątką mieczy oznacza, że będziecie się czuć jak dziecko, które błądzi, tak? Które idzie i nie wie do czego. Jest to dzień, gdzie Nie będziecie mieli ruchu do przodu ani w pracy, ani w żadnym aspekcie waszego życia, dlatego że będziecie czuli pewne wyrzuty sumienia, jakieś stresy, dla niektórych jakieś rozpady. Moi drodzy, jest to na pewno ciężejszy dzień, ale on jest po prostu do przejścia. Musicie go na spokojnie przeżyć, musicie się nie stresować, musicie się odizolować i po prostu wyciszyć. Więc moi drodzy, życzę Wam mimo wszystko dobrego dnia, życzę Wam, byście wyciszyli swoje wewnętrzne piękno, byście odpoczęli, byście po prostu odpoczęli. Życzę Wam, moi kochani, samych cudowności. Pozdrawiam, do usłyszenia, pa, pa.